Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sinbad z bloga giganerds.pl i będziemy mogli zobaczyć chyba już siódmą misję, komnatę z gry Orcs Must Die, tej znakomitej gry autorstwa Robots Entertainment. Otrzymaliśmy nową pułapkę, ścienne ostrza. Naszym zadaniem jest ochrona szczeliny, czyli takiego miejsca, portalu przed hordami orków i musimy to robić.
Zapytałem raz staruszka, co by się stało, gdyby orkowie przeszli przez szczelinę do naszego świata. Zrobił się bardzo ponury i powiedział: Wyjdź poza bramy fortecy i wkrocz w ich rozbity, martwy świat, a będziesz wiedział. No właśnie. Mógł po prostu powiedzieć, źle by się stało.
Już skończył monolog, całe szczęście. Ta znakomita gra to połączenie gry Tower Defense i strzelanki trzecioosobowej. Musimy za pomocą pułapek powstrzymywać kolejne fale orków. No i zaglądamy do naszej księgi czarów. Mamy tutaj, widać u góry potencjalnych wrogów. Podstawowy wróg, szybki poruszający się kobold i wielki ogr, trudny do zabicia. Jak się tutaj przygotować? Musimy się rozejrzeć troszeczkę. Tak, biegałem tutaj po okolicy, kiedy on gadał te swoje monologi cudowne. I co? I co my tu mamy? Tutaj jest przejście. Zastanawiam się, czy przypadkiem nie ustawić tutaj tego typu pułapek tak bliżej troszeczkę tego naszej szczeliny, tego miejsca, którego bronimy. O, tego właśnie. <laughs> To nie jest łatwy etap, widzę tutaj. Mamy potencjalnie trzy drogi do wejścia do szczeliny. Spróbujmy, no wiadomo, podstawowe dwie pułapki, podłogowa i ścienna. Łucznicy, czy nam się tutaj przydadzą? Łucznicy? Raczej nie, chociaż moglibyśmy tu ich ustawić i tutaj by razili przeciwników. No może weźmiemy łuczników, tak, weźmiemy łuczników. Pułapki, na pewno będziemy chcieli się uzdrowić, momencik, inaczej to skonfigurujemy. Tak, podstawowa broń na pierwszym miejscu, druga lecząca na drugim, później pułapka podłogowa, ścienna, łucznik i mam jeszcze dwa sloty, zastanawiam się, może weźmiemy barykadę i 800 punktów, strasznie drogo.
I no tą smolną pułapkę, która zwalnia marsz przeciwników. Tak, weźmiemy ją. Dobrze. To powinno nam wystarczyć. I teraz konfigurujemy pułapki. Spróbujmy. Tutaj damy łuczników dwóch. Nie wiem, skąd oni będą szli najpierw. Nie mam kompletnie pojęcia. Uwolnimy hordę. Jeszcze zdążymy sobie ustawić te pułapki. Czy wyjdą z górnych wrót? Tak. Strasznie was przepraszam. Tutaj musimy sobie poradzić za pomocą kuszy. I tak też zrobimy. Pierwszą falę powstrzymamy ręcznie. Świetnie. Idzie dobrze. Dobrze. I teraz szybciutko skonfigurujemy tutaj pułapki z tej strony i poczęstujemy ich kolcami, może dwoma rzędami. A tymczasem zobaczymy, co się dzieje tutaj. Myślę, że te drzwi się otworzą teraz. Nawet nie. Dalej bronimy góry. Spróbujemy skupić te nasze strzały, żeby strzelać celniej. No i dostaję strasznie w ciry tutaj. To jest duża fala. Troszeczkę ich przejdzie. Musimy poradzić sobie teraz szybciutko bardzo silną bronią, która bardzo fajnie zabiera zdrowie przeciwnikom i daje je nam. Dobrze. Druga fala powstrzymana. Szybciutko konfigurujemy tutaj dodatkowe pułapki i dodamy jedną tutaj, bo to już czuję, że te...
Wygląda w dechę, ale będzie ubaw.
Okej. Bardzo muszę uważać na te koboldy, które są szybkie, nie? Piekielnie szybkie i które bardzo szybko docierają do szczeliny i zabierają nam te 25 punktów, które widzicie w górnym prawym rogu. Rozleźli się, strasznie się rozleźli. Tutaj będę musiał jakoś chyba dać blokady. Dobra. Szybciutko, szybciutko. Nie było źle, szybciutko to poszło nam. Dobra, teraz tak, pułapki. Tutaj ściennej nie możemy dać, więc konfigurujemy je na ziemi. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jeszcze jedna. I może polecimy na górę i już nic nie zrobimy. Zabrakło nam kredytów. Kredytów? Niech to będą kredyty. Dobra. Uwalniamy hordę. Idą z dołu i z góry. Tam będziemy musieli tego pilnować. Ale tutaj się przemieszczają na boki. To jest fatalne.
Przeszli tam na górze? Przeszli. Muszę tam pobiec szybciutko. Ojejku, niedobrze. Zdążyłem w ostatniej chwili. Tutaj dokończymy obronę mostu i polecimy na dół. Dobrze. Jeszcze jeden tu został? Nie, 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 oni są gdzieś jeszcze indziej. A, idą, tak. Dobrze, musimy szybciutko tutaj wzmocnić nasze pułapki na dole.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Nieprawdopodobnie się tutaj rozłożą. To jest ogromnie niebezpieczne dla mnie. Teraz idą z góry. Szybko na górę. Fala piąta. Szybko na górę. Poradzimy sobie tutaj, powstrzymując ich. A może szybciutko uzupełnimy sobie zdrowie. Dobrze, dobrze. Zmiana szybka znowu broni. Mana nam się powoli uzupełnia. I przed nami kusznicy. Chciałbym więcej zainwestować w łuczników swoich, tak żeby bronili tego dolnego przejścia. Nie wiem, czemu w sumie tego nie robię, bo kładę przecież te przeklęte pułapki podłogowe. No to jednak jest podstawowa, najtańsza pułapka, która teraz jeszcze dodatkowo spowalnia naszych przeciwników. Także tam jest potencjał na to, żeby ci łucznicy mieli pole do popisu. Więc szybko schodzimy i ustawiamy jeszcze, ile nas stać? 2, 3, świetnie, na dwóch, dobra. Co robimy? Musimy tutaj zobaczyć, co się dzieje. A później na górę. Tam będziemy mogli się wykazać jeszcze na pewno. Tutaj zawsze za mało tych pułapek będzie. Strasznie szeroki ten korytarz jest tutaj. Przejście. Przeszli. Muszę wracać na górę. Przeszli, przeszli, już się rozchodzą. Dobrze. To sobie poradziliśmy. Teraz szybko tam. Gdzieś tu jest jeszcze jeden. Gdzie oni są? Tutaj.
Uff, nie było łatwo. Jakby to zrobić? Tutaj możemy dać pułapki ścienne, więc damy jedną tutaj, drugą tutaj, trzecią tutaj, czwartą tutaj. Dobrze, to nie jest zły pomysł. Damy koniec pieniędzy, no koniec kasy.
Będzie bolało.
Fatalnie. Damy tak, taką mam fantazję, żeby tutaj dać pułapkę smolną. Zobaczymy. Może to pomoże jakoś. Dobra, uwalniamy hordy, nie będziemy czekać. To jest siódma fala. Zobaczmy. Jeszcze nie pojawił się ogr, prawda, który jest najgroźniejszym, najpotężniejszym przeciwnikiem. A jakby jeszcze o, koboldy. Właśnie, to jest szybkie bestie. Zobaczmy, czy na dole. Na dole też lecą koboldy pewnie. Strasznie ich tutaj dużo. Dobra, musimy się przygotować tutaj.
Papa, wredniaki!
Dobrze. Nie jest źle. Nawet panujemy nad sytuacją. O, jest. Szarżę przypuścił na mnie. Pozbędziemy się tego małego przyjemniaczka i załatwimy naszego głównego przeciwnika teraz. Ogra. Masa klikania, spamowania. Ale jeszcze troszeczkę i będzie po nim. Zdążył nas załatwić. Oj. Świetnie.
Kocham tę robotę!
Pieniążek. I musimy sobie poradzić jeszcze tutaj z naszymi falami. Rozstawimy kolejne pułapki. Zabrakło pieniędzy. Jeszcze jedna pułapka smolna. Przeklęte koboldy. Strasznie szybkie, szybko docierają do szczeliny, zabierając nam punkty. To jest bardzo niebezpieczne. Musimy uważać. Właśnie, wiecie co, zastanawiam się, czy najfajniej byłoby zdobywać, prawda, te perfekcyjne punkty za przejście perfekcyjnie każdej mapy, no ale jest to bardzo trudna gra. Oj, jeszcze tutaj już przyjemniaczek wielki. Szybciutko. Porządnie go tam załatwiliśmy. No niedobrze, niedobrze, tutaj mamy jakichś wrogów. Udało się.
Miodzio!
Obrzydlistwo.
Tutaj. Dwóch ostatnich. Trzech. Super. Więc zostawiamy kolejne pułapki, które potencjalnie zatrzymają
Kto chce więcej pułapek? Ja chcę więcej pułapek!
naszych przeciwników. I koniec kasy. Tutaj zostawimy jeszcze może pułapkę smolną. Tak. Zabieramy im życie w ten sposób. Pięknie wykończamy ich kolcami. Co tu się dzieje? Tutaj kolejna fala koboldy. Koboldy, które są bardzo szybkie. Dobrze. Sprawdzamy, co się dzieje tutaj na moście. Pozwalamy pułapkom się przeładować. I pomagamy pułapce tutaj. Świetnie. Pułapka ta zboczna się powinna przeładować raz, dwa. Tymczasem panowujemy sytuację tutaj, na moście. Tu się chyba kończy fala. I ostatnie. Ajajaj, tutaj jeszcze ogr. Szybciutko, szybciutko. Zanim podejdzie do pułapki, powinniśmy mu odebrać większość życia. Dobrze, dostał potężną porcję. Puszczamy go na jeszcze jedną pułapkę. Dostał. Udało się. Świetnie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Przeszliśmy tą mapę razem. Zobaczmy, jaki wynik. Powinien dostać komplet czaszek. Znakomicie. Świetnie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne materiały naszego bloga, na nasz kanał. Może pierwszy raz chyba o to poproszę. Proszę o subskrypcję. Nasze materiały będą pokazywać się cyklicznie, coraz częściej, być może nawet, bo dołączą do wydawania materiałów nowe osoby. Są pomysły na nowe cykle. Jakość materiałów będzie na pewno rosła. Zwracajcie nam uwagę może, co trzeba zrobić, co trzeba poprawić, jakie gry chcielibyście zobaczyć. Z tej strony mówił Sinbad z blogu giganerds.pl. Do zobaczenia, cześć.